I wchodzimy do tego fajnego sklepu. Kolejny raz już kiedyś, kiedyś tutaj byłam. Zobaczcie, wszystko zajęte. Cały plac. No, trochę tu ludzi jest. Zobaczcie, jaki jest fajny ten sklep. Naprawdę jest dużo, dużo wyboru w różnych, przeróżnych rzeczach. W ogóle tutaj regały zawsze się zmieniają, bo ostatnio jak tutaj byłam, to było całkiem inaczej poukładane. O, zobaczcie, test elektropionier można kupić w cenie dwudziestu euro. Takie czary, słuchajcie. Globus. O, tu jakie fajne radia, zobaczcie, ale zobaczymy w jakiej cenie. Też dwadzieścia euro. I takie radyjko też pewnie będzie dwadzieścia euro. Tutaj takie lampy. O, jaka fajna elektrodekoracja, trzy euro. A tu jakiś ciekawy zegarek, dwa pięćdziesiąt. Zobaczcie, jakieś tutaj jeszcze kable można kupić. No i fajnie, bo ktoś oddaje, nie wyrzuca i jest ten kabel wykorzystany. A tutaj zobaczcie, jaka wieża. Grundig dwadzieścia pięć euro. A tutaj takie monitory pięć euro. Tak. I tu jeszcze takie różne lampy. A można nawet dostać telewizor. Cena pięćdziesiąt euro. No i takie głośniki dwadzieścia pięć euro. Także jest ogólnie trochę tego sprzętu elektrycznego. Fajnie. No, patrzymy dalej. A tutaj mamy różne torby, torebeczki. cztery euro. Nawet jest taka puchata, jak lubię. <laughs> No proszę. Co my tutaj zobaczymy? Jakieś już kurtki, sześć euro. Wszystkie cena sześć euro. Kurtki dla kobiet. dwa, cztery, sześć euro mamy spodnie. Ja dzisiaj nie będę przymierzać. O, krawaty. O, tu już takie płaszcze brązowe. No, całkiem ładne. sześć euro. O, wow, ten jest jaki czadowy, zobaczcie. O la la, X L K, taka marka. Ale czadowy, wow, super. Bardzo mi się podoba.
Także widzicie, tak dzisiaj wyszło, że pierwsze ciuchy weszły. Taki płaszcz czerwony, bardzo ładny. Tu jakieś szaliki można dostać, poduszki, jakieś a, tutaj krótki rękawek. Paski można dostać. Butów dużo mamy, dużo, dużo butów różnych. Te tutaj kosztują sześć euro. O, zadbane, taka marka, chyba Mustang, jeśli się nie mylę, tak, Mustang, oryginalny. No, bardzo ładne. Tu jakieś spódniczki, różne materiały. Spódniczka taka. No, dużo brązu mi tu wchodzi. Spodnie jeansowe. O, te są fajne. Ciekawe dosyć. No, cztery euro wszystkie. Powiem wam, że dobra, dobra cena. Te jakie są ładne, takie w groszki, śliczne. No nie mam czasu dzisiaj za bardzo, żeby przymierzać, także bo muszę zaraz uciekać dalej. Ale tak wam pokazuję, aby. Tu jeszcze takie są buty. No i jeszcze tutaj możemy dostać czapki. Czapki, buty, spódniczki, spodenki, jakie fajne. Chociaż już lato się kończy. Ale na przyszły sezon można kupić. Tu mamy jeszcze takie jakieś sukienki tutaj. W groszki. Tutaj panie sobie wybierają, więc ja nie będę, nie będę przeszkadzać. No, ogólnie jest wybór, powiem wam, w różnych kolorach, różne rozmiary, zadbane rzeczy. Zobaczcie, jaka ładna bluzka. Fajna. Podoba mi się tutaj oświetlenie tego sklepu, że wszystko właśnie ładnie widać. Także jeśli jest dobre oświetlenie, to też ma wpływ. O, ta jest fajna też, ciekawa. Fajne, fajne rzeczy.
A ta jaka jest ładna z kokardkami. No, ciepłe swetry już. One są w cenie cztery euro. Zobaczcie, jakie tutaj są fajne, piękne lampy naftowe. A tutaj widzimy cudowne, różne talerze. Takie pięćdziesiąt centów wszystkie. Niektóre kosztują trzydzieści centów. No, fajne. I tutaj takie dekoracyjne rzeczy, na przykład do świeczki. O, pięćdziesiąt centów takie szkło. Fajne. Tutaj mamy trochę różnego też szkła. Tutaj jakieś osłonki, wazoniki. Tutaj zobaczcie, jakie fajne dekoracyjne kaczuchy. pięćdziesiąt centów. Tutaj mamy takie konie, euro pięćdziesiąt. Tu mamy taką panią z pieskami, dwa euro. No, ciekawe. Tu mamy takie obrazki, pięćdziesiąt centów. I ze szkła jeszcze różne, różne wazony. I tutaj również jest dużo, dużo szkła. No i jak Wam się podobają te wszystkie tutaj wazoniki? Ten kosztuje pięćdziesiąt centów. Ma jakiś znaczek. Zobaczcie, ten jak jest słodki, pięćdziesiąt centów. O. No zobaczcie, jakie tutaj są nawet piękne, fajne rzeczy. Z taką scenką rodzajową, taka malutka filiżaneczka. No, trochę ich jest. Cena trzydzieści centów. Później takie filiżaneczki różne tutaj do mleczka znajdziemy trzydzieści centów. Tu są takie filiżanki. Duo tak zwane, pięćdziesiąt centów. Bardzo ładne. Tu mamy takie filiżanki, trzydzieści centów. Takie złote z białymi dodatkami. Tu są takie filiżanki, trzydzieści centów. No, fajne ceny w ogóle, nie? Zobaczcie. Taki kubek z takimi rybkami. A zobaczcie te, jakie są słodkie, prawda? trzydzieści centów. Bardzo ładne filiżanki. Ich jest, ich jest cztery.
Ale zobaczcie, jaki fajny stół z krzesłami. I do tego taka piękna, fajna szafa. Ładny kolor ma. No, chodzić chodzi, więc fajnie. I cena tego jest siedemdziesiąt euro. No i tutaj jeszcze ogólnie trochę jest tych mebli. To, to są dwieście pięćdziesiąt euro. Zobaczcie tutaj, jaka jest piękna szafa, krzesła. Fajne, pięćdziesiąt euro. To jest ciekawe. Ale ciekawa szafa. czterdzieści euro. Taki mebel. <laughs> O wow. No, ciekawie. I tu jeszcze taki stół, trzysta pięćdziesiąt. A tu jakie są szafy? Zobaczcie tutaj, jaki jest kryształ. No, ten kosztuje dziesięć euro. A tu jaka, jakiś nabój jest obok, piętnaście euro. No i za tym, i za tym mamy jeszcze tam dwie szklanki takie kryształowe. I tutaj mamy dwadzieścia euro, taki zestaw do kawy, soli. Zobaczcie tutaj, jakie drogie znalazłam wazony. Taki zestaw i zobaczcie cena. pięćdziesiąt euro, więc nie pięćdziesiąt euro, drugi tutaj dwadzieścia euro i obok też jest dwadzieścia euro. Także nie wszystko tutaj w tych sklepach z używanymi rzeczami jest takie tanie. No zobaczcie, jakie tutaj jakaś oryginalna pewnie rzecz i to kosztuje tysiąc trzysta euro. Nie wolno dotykać, pisze. Wow.
Si, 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 si. C'est là-bas celui-là. Vous voulez réserver comment, monsieur?
Wow. Ale to musi naprawdę być ekskluzywny towar jakiś. Do świecz, do świe-, do świec. I tutaj mamy do kwiatów. Wow. No i tak w całości wygląda to sklep. Widzicie, trochę ludzi jest, e, trochę tutaj się dzieje. No widzieliście ceny. Także serdecznie Was zapraszam, jeżeli będziecie mieć czas, trochę pieniążka, warto kupić tutaj różne rzeczy.